Siemano, z tej strony Antek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry o nazwie Minecraft. Dzisiaj postanowiliśmy sami nagrać. Teraz na survival poszliśmy. Trochę rzeczy też pozbieraliśmy, bo ja z bratem na tym świecie pograliśmy. Ta moja dziura to... Jeśli ktoś by chciał... A, żeby nie przedłużać, zaczynajmy. Tak, tak, tak. I dobra, ja się trochę tam boję. Cykam wyjść. A to nagle dwa małe zombiaki zaatakowały mnie. Gdzie jest to? Andrzej, where are you? Gdzie jesteś? Powiększę ten domek. Łatwo mi powiedzieć, jak nie mam drewna. A dobra, mam te całe staki. Dobra, i tak. Tutaj tak bierzemy całe statki. Budujemy. W poprzednim odcinku z moją siostrą nagraliśmy, której nie lubicie, tak? Mam nadzieję. Jakbyście mieli taką siostrę, byście tego ją byście poznali już, by was się do was czepiała. Idealny. Idealne to będzie. Tutaj się Kacper znów się... Kapi, przywitaj się.
Elo.
On może dojdzie zaraz na serwa, prawda?
Mhm.
Właśnie chyba teraz dochodzi. Kapi na razie powiększy ten domek, dobra?
A po co?
No, będzie większy chociaż.
Weź na łóżko.
Dobra. To na razie z bratem będziemy nagrywać, prawda, Kacper?
No.
Masz tutaj.
Więc tak, wbijam do Antka na odcinek.
I na...
Elo, elo.
Co dopiero tam spadłem do dziurwy. Taka dziurwa wielka jest.
Czemu ty, co ty robisz?
Tutaj powiększam.
No nie. O, jesteś w domku.
Nie.
Au. A gdzie?
Daleko. Na samym spawnie.
Serio zginąłeś?
Bo mnie zabiłeś.
A, niechcący. Sorry, dobra? Kapi. Dobra. Jak wrócić, będzie cały domek.
Tu jest ta jaskinia.
To czyli, że blisko jesteś, tak?
Chyba.
To czekaj, ja idę tam do jaskini, bo ja wiem, gdzie ta jaskinia jest. I wiem, gdzie ty jesteś. Będziesz stał w miejscu?
Widzisz mój nick?
Nie, ale wiem, gdzie ty jesteś.
Mam tylko skórę.
Tak, musisz zejść. Dobra, chyba... A i gdzie ja polazłem? Więc to wrócę do domu. Szkoda, że tu nie można tepać się, prawda?
No są.
To byś się tepnął. Wiesz, gdzie jestem? To jest tak trochę słaby Minecraft, bo nie można cheatować. Prawda?
Co to?
Nie.
Jakie drzewo.
No.
Aż nie mogę sprintować.
Halo.
Idź.
To ja ci to jak przyjdziesz, ja ci dam jedzonko, dobra? Bo mam dużo przepieczonego. Mam mięso świni, mięso krowy i kurczaka.
Cztery serduszka.
To jest serduszko? To lepiej teraz uważaj, dobra? Dobra, teraz łopatę zrobimy. Jak będzie dobrze.
O.
Z tej góry właśnie skakaliśmy.
Tak.
Tak. Mam nadzieję.
Gdzie ja jestem?
No. Fuck, chyba z góry.
Stoisz na górze? W domku jesteś?
Tak. A co?
Nic. Jednego
Jednej górze? A to trzeba uważać teraz.
Luna sobie śpi spokojnie.
Jest.
Serio? A to lepiej go nie bić. Później się rzuci i po tobie, prawda?
Nie.
Psy są trochę tak mocne, ale... Jesteśmy, ale moja siostra musiała dojść.
To nas...
Prawda, Kacper?
No.
Ale mój brat chyba się...
O nie!
Co?
Szkielet złotej zbroi. Nie! Ile owiec? Kurde, sam nie wiem, gdzie ja jestem. W sumie wiem, gdzie jestem.
Julka, masz game moda? Nie. Ej, szkoda, że ktoś z nas nie ma game moda.
Dać game moda!
Ale my nie.
Czemu wy nie chcecie?
Bo my chcemy tak.
Serduszko.
Ile?
Trzy, zaraz umrę. Głodu.
Szkoda, że nie mamy mapy. Mike został zabity
No i zabili mnie.
przez zombie.
A zombie na mnie idzie.
Kacper, włączysz mnie na game moda?
Nie, bo w tym Minecrafcie nie są włączone. Nie można cheatować.
Antek!
Co?
Mam pochodnie jakoś.
Mały zombiaczek!
Jestem na górze, patrz. Tu gdzie oświetliłem wszystko. Julka, gdzie ty się respisz?
Tamo.
Julka, jestem nad tobą, chodź.
Julka, daj tablet. Julka!
Moja pupa, pupa, pupa.
Przejmuję tablet.
Kręci się. Kapi, zombie mały biegnie do ciebie.
I biegnie do mnie.
Zombie mały.
Tu jestem. Idziesz?
Tylko chcę zobaczyć.
Dobra, daj dla Julki. Oddaję tablet w ręce youtubera. Proszę.
Nie, a ja nie być youtuber. Ja słaby youtuber, ty lepszy.
Pochodnie.
To wiesz, gdzie jesteś, tak?
No. W tej kopalni. Masz.
Tak!
Tak, jesteś w tej kopalni.
Przypaliło. No, żelazo.
Dobrze, że znalazłeś to, prawda?
Julka, wracaj, wracaj.
To co włącz?
Uważaj, dziura. Julka!
Julka!
Wracaj!
A jeśli pod tym odcinkiem
Nie tędy!
będą dwie łapki...
Julka!
Cicho bądźcie na razie. Jeszcze jeśli pod tym filmem będzie dwie łapki w górę, to kolejny odcinek. Prawda, Kacper?
No. Tu dziura, uważaj. Idziemy tędy.
Julka, idź za Kacprem. Kacper się zna. Kacper wie, gdzie wy jesteście. O. Idealnie.
Żelazo jest w tej jaskini. Tu. Idziesz?
Ja... Kapi, jak przyjdziesz do domku się...
Weź, poświetlaj więcej, żebym widział.
Kapi, jak przyjdziesz do domku się zdziwisz.
Wy nic nie macie?
Mam.
Ja nie mam.
A ja mam.
Ja nie mam.
A Kapi, mam twoje rzeczy, jakby co. W skrzynce leżą.
A moje?
Tak.
To jest woda.
O, pięknie.
Julka, płyniemy. Bo wiem, gdzie Antek jest. Widzisz? Płyniemy. Płyniesz?
Aha.
Uważaj na kripera. Na plażę.
Dobra, jesteś. Gdzie ty jesteś, Kapi?
Pająk.
O!
Julka, szybko, creeper za tobą idzie. To uciekaj!
Już zginęłam przez tego gówniorza.
Julka, przez kogo? Przez Pipkora?
Przez Creepera!
Aha.
Kacper.
Wiem, gdzie jesteś, Gabi!
No i jestem tam samo, gdzie byłam.
Na jakiejś plaży.
No i będę stać tam, gdzie jestem. Kacper, chodź po mnie.
No jak mam wracać?
Tak.
Nie.
No chuj.
Nie.
Nie będę wracać.
No właśnie.
To zabijaj tych, co są za mną.
Jezu, ile plaży. Patrz.
Jest.
Szybko, zaraz umrę z głodu.
Ale co szybko?
No, szukaj!
Ale ty jesteś na innej wyspie.
Zombiaka widzę.
Tak, i do niego się przytul.
No.
Chyba jestem blisko. Nie mogę sprintować już.
O, fuck.
Kacper, wracaj.
Nie!
Ale gdzie ja mam
W dupę.
Antek, chodź po mnie.
O. Nie.
No weź.
Nie.
No, to weź jakoś poszukaj, no. Tylko siedzisz w tym domu.
Nie siedzę w domku. Czy to tam jest?
To jest żelazo.
No Antek, jakoś cię nie widzę.
Dynie.
<gasps>
Creeper!
Ja wiem, gdzie jesteś. Chyba.
Antek.
Co?
Po mnie cały czas nie w domu gównianym.
Marcinek został zabity przez Creepera.
Kolejny idzie.
No i po co ja cię zabijałem?
Zombie mnie goni. Julka, idę do ciebie. Wyjdź! Dobra, Albo nie!
Nie!
Julka, gdzie jesteś?
Halo, za tobą!
Szybko, bo zombie goni.
Upek!
Dobra, zginął.
Dziękuję. Dziękuję za hajs.
No idzie teraz, no.
Zombie cię walnie.
Antek, to ty idziesz?
Tak.
To po mnie poszedł.
Julka, wchodzimy na górę.
Klimper.
A ciekawe, gdzie wy jesteście.
Pająk tam jest.
Chodź za mną.
Gdzie ty?
Tu.
Jak tak szybko wylazłeś?
Normalnie.
Czekaj na mnie! Kto to?
Ojej.
Creeper.
Ja jestem tam, gdzie byłam.
Z powrotem idź.
Nie, nie. Pamiętam, gdzie poszłam. Pamiętam tylko
Pół serduszka i zero.
na górze. Kasper! No!
Julka została zabita przez nie wiem co.
Kaspra.
To nie przez Kacpra!
Przeze mnie ją zabiłem.
Jak?
Ręką.
Po co? Bym ci teraz pomógł. Ale nie wiem, gdzie ty jest. To jest najgorsze.
Ja wiem. Cześć, Kasper!
Ty!
Pomóż mi!
Julka!
To szkielet?
Tak!
Nie, moja babcia.
Babcia, mogę do ciebie? Gdzie masz dom, babciu?
Julka!
Julka, widzisz, jaka głupia jesteś.
No idiotko! Jest, zabiłem całą zbroję złota.
No Kasper, ja w ogóle nic nie
Tylko że słaba, tak?
Nie, złota enchantowana.
mam. Wy macie wszystko.
Było mi pomagać, idiotko.
<laughs> No.
Antek, może byś pochodził trochę.
Stój.
Tylko Kasper po mnie łazi. Prawda, Kasper?
A ja wiem, gdzie wy jesteście.
Widzę. Sobie stoi i se kopie.
Nie, nie kopię.
Kanie kopiesz?
Dobra, idę was poszukać.
Idziesz, Julka?
Tak za tobą.
Ja idę was szukać.
Pamiętam, że tu byłem.
Siedź w domku, bo zaraz się zgubisz.
Nie.
Idziesz?
Kto?
Julka.
Aha.
No wielko polanę. Las. O, jestem tu, gdzie byłem. Takie drzewo wielkie, dziwne.
Przepraszam za te niemówienie. Skupiłem się za bardzo na szukaniu teraz. Myślałam, że widziałam twój nick, Kacper.
Julka, idziesz?
Julka.
Idziesz?
Aha.
Kto ją bije?
Nie. Ale nie uzyskałem Minecrafta.
Ja!
To czemu ja mówię, kto ją bije? Sama się bije.
A może ja nie umiem czytać? Zamknij się. Chyba jestem przy tym dziwnym, wielkim drzewie.
Tak Kacper te drzewo rozwalił.
Serio? Kapi.
Czemu niby? Chodź.
Kto? Julka!
Co?
Widzę piasek.
Dziś. Ja chyba zaraz się sam zgubię.
Już się zgub.
O, jestem przy tym... Jestem tutaj! Gdzie byliście?
Pokaż.
Ale my tu nie byliśmy.
Tutaj o, byliście. Kapi, byliście.
Sorry.
I tak odleciałeś. Tu, na tamte drzewo spadłeś.
Ups. Nie wiem.
Julka, wiesz co? Ja bym ci radził z Kasprem i to był się zabić, bo wtedy pójdziecie na to miejsce i...
A te? Zbroja moja.
Co?
Zbroja.
Tak, dobra. Hełmik i klatę chcesz, czy tylko klatę? Dobra, jeszcze tylko schowam. To bo mi zimno. Niedługo
No właśnie.
chyba będziemy kończyć ten odcinek, prawda, Kacper? Już trwa gdzieś tam 18 minut. Ja słabo zacznę.
Kawę?
No właśnie.
On tutaj biegał.
Ale nie biega, nie biega.
No właśnie.
Gdzie ty był?
Jakbym teraz go zobaczył.
Mhm.
Kapi, zginiecie?
Nie.
Czemu? Ale nie, bo wtedy pójdziecie do tego drzewa i ja was zaprowadzę. Kapi.
Nie, nie będziemy tu wchodził.
No to ja.
Dobra.
Co? Zginiecie? Czemu?
Gdzie ty, Kacper?
Chciałbym.
Jaki?
No lecimy.
Julka, zgin z nim.
Nie.
Ale on mówił, że on ginie. Musi się...
Tak, Kacper? Kacper, tak?
Kacper został zabity przez lawę.
I w ogóle. Julka, gin szybciej, bo noc.
No właśnie.
Już.
Chodź.
Się zgubiłem. A nie.
Jestem teraz przy tej jaskini.
Jaki? Dobra.
Dobra, to ja będę czekał na tej górze na was. Widzę tą górę! Czekaj tam!
Wziąłem cię, wracaj, wracaj!
Wiem!
Pająk!
Co, zginąłeś?
Antek, tu! Cześć.
Marcinek, tam jesteś. Dobra, ja was zaprowadzę do domku. Dobra, ja wiem.
Co, skończymy odcinek?
Dobra, to tutaj skończymy.
Czekaj, wchodzę na górę.
To w tym czasie sobie zmienię grafik.
Ale pająk idzie.
Dobra, nie idzie on tu.
Gdzie on?
O, jest. Dobra, Julka, chodź się ustaw tutaj. Julka, tutaj gdzie ja się ustaw.
Uff.
To mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia. Cześć!
Siema.
Teraz ja chcę nagrywać.